Cześć. <clears throat> Spróbuję tak nisko, z echem wanny, ale bowiem dzisiaj nagrywam w mało standardowych warunkach, w warunkach wannowych, które dla mnie oznaczają pełen relaks. Tak więc odzywam się dzisiaj, żeby powiedzieć, że zgłębiłam trochę temat Czerwonego Szlaku Sudeckiego. Chociaż niekoniecznie tak, jak sobie wyobrażałam, że to zrobię, bo jak mówiłam, że będę tą trasę sprawdzać, to miałam na myśli otworzenie mapy, sprawdzenie szczytów, miejscowości, przewyższeń i takich rzeczy. Natomiast dzisiejsza sytuacja wymusiła na mnie nieco inne zachowanie, a w sumie nie wymusiła. Nie wymusiła, tylko mnie zainspirowała do innego e, działania. E, wczoraj wieczorem zaczęłam haftować, uczyć się ściegów. Udało mi się wyhaftować trzy listki. E, tak więc dzisiaj byłam maksymalnie wkręcona i nie chciałam e, tej pracy przerwać. E, chciałam dalej trenować. <clears throat> Chciałam zobaczyć efekt. Mm, tak więc zamiast otwarcia mapy z górami, zdecydowałam się, że otworzę YouTube'a i znajdę sobie kanały, które poruszają ten temat. I znalazłam dwa kanały. To jest bardzo ciekawe, ciekawe znalezisko, bo po prostu yy, nie szukałam ich jakoś yy, długo, nie robiłam researchu. Yy, otwarłam dwa pierwsze i one okazały się być yy, totalnymi, totalnym przeciwieństwem. Jak yin i yang, jak czarne i białe, jak... Rozkręcam się w wymienianiu. Ale daruję Wam na razie. E, pierwszy kanał o nazwie Szybkie Podróże faktycznie był szybki. E, młody gościu e, cało, e, przejście całego szl- e, szlaku sudeckiego zamknął w jednym niedługim odcinku. Natomiast kilka dodatkowych odcinków poświęcił na informacje o tym, jaki sprzęt wybierał, jakby to zoptymalizował, jak optymalizował wydatki i tak dalej i tak dalej. Ale ogólnie samo przejście szybka sprawa. Natomiast drugi kanał o nazwie Ulotne Chwile um, jest podzielony. Jeszcze go nie obejrzałam w całości. Zdaje się, to jest osiemnaście odcinków czterdziesto-pięćdziesięciominutowych, ale bowiem, moje ulubione słowo, każdy dzień na szlaku to jest jeden odcinek.
W ten sposób się tak um, obejrzałam, obejrzałam sobie pięć odcinków, czyli pięć dni. E, zanurzyłam się w tym świecie i um, haftując sobie, e, a słuchając jednym uchem e, tego, gdzie idzie, co mija, mogłam sobie już powoli wyobrazić, że ja tam jestem. Mm, tak więc drugi kanał to jest zdecydowanie podróżowanie slow. Jeden i drugi był ciekawy. Fajnie, że, że na nie natrafiłam i obejrzałam. Natomiast żaden z nich nie pokazał mi Sudetów, piękna Sudetów od takiej strony estetycznej. Że jest to trasa, są to góry, które faktycznie um, są ładne i warte zobaczenia. To jest ciekawe. To jest ciekawe, dlaczego tak jest. Czy, czy Sudety są takimi przeciętnymi górami, czy może dlatego, że nie obejrzałam jeszcze wszystkich odcinków ulotnych podróży. Przepraszam, ulotnych chwil. Jeżeli jest coś ładnego do pokazania, to on to na pewno pokaże i podłoży pod to fajną, nastrojową muzykę. Zobaczymy. Ale takie zastanawiające. I to się łączy trochę z tym pytaniem, które mi zadała wczoraj Asia. Dlaczego zdecydowałam się na vloga? Tak więc zacząć muszę od tego, że zdecydowałam się, to jest za duże słowo. Na razie próbuję i testuję. Zobaczymy, czy w tym wytrwam. No ale mogę spróbować odpowiedzieć na pytanie, dlaczego zdecydowałam się spróbować. Nie jest to łatwa odpowiedź dla mnie. Może Was to dziwić. Um, ale wyobraźcie sobie, no myślę, że kojarzycie taką grę zabawę, że się wkłada ręce do pudełka, czyli nie widać, co jest w pudełku i musicie tylko i wyłącznie przez dotyk stwierdzić, co to jest. Tak więc macie jakieś intuicję, wasza wyobraźnia pracuje, ale może się okazać tak, że nie uda Wam się wpaść i precyzyjnie um, odpowiedzieć na to pytanie. I tak trochę e, ja się czuję e, z odpowiedzią na pytanie, dlaczego próbuję vloga. Hmm, to znaczy, e, czuję, że mm, Możliwość zobaczenia i usłyszenia siebie coś mi daje. Um, nie wiem, nie wiem co, nie potrafię tego nazwać. Um, jakoś porządkuję moje um, plany, moje doświad-, doświadczanie, doświadczenie dnia, doświadczenie życia. Jakoś mnie motywuje, daje mi energię. Zdaję sobie sprawę, że to wszystko są takie mm, odpowiedzi dosyć ogólne, natomiast moje ręce są w czarnym pudełku. Jeszcze nie wiem. Nie wiem, natomiast e, cieszę się, że udało mi się e, nagrać ten trzeci odcinek dosyć, e, o dosyć późnej porze, natomiast jest. E, bardzo Was serdecznie pozdrawiam e, i cieszę się, jeżeli ktoś, e, każdemu z Was, kto dotarł do tego miejsca, mm, mówię, że jest to dla mnie bardzo miłe. I miłe są Wasze e, komentarze i uwagi również. Trzymajcie się, cześć.